Powracamy do cyklu opowieści doktora Jerzego Kolankowskiego. Tym razem posłuchamy, jak organizowało się życie kulturalne w Jeleniej Górze w okresie powojennym.
Tak się złożyło jakoś w moim, moim życiu, że najdłuższy okres jednym ciągiem, tak przeznaczenie chciało, że spędziłem i w dalszym ciągu tutaj trwam właśnie w Jeleniej Górze. To jest już właściwie piąte dziesięciolecie. Do osiemnastego roku życia mniej więcej, no, mieszkałem w Przemyślu. I zanim zacznę mówić o początkach życia kulturalnego w Jeleniej Górze, oczywiście polskiego życia kulturalnego, bo tutaj było przed nami kulturalne życie niemieckie. Tego nie można zanegować przecież. Otóż chciałbym, chciałbym dokonać paru porównań. Otóż, tak jak już powiedziałem, lata szkolne spędziłem w Przemyślu do matury, a potem były studia lekarskie we Lwowie. Przemyśl był wówczas, to bardzo piękne miasto, był wówczas miastem powiatowym, historycznie królewskim wolnym miastem i był znacznie większy od Jeleniej Góry, która według danych niemieckich z roku dziewięćset trzydziestego szóstego liczyła około trzydziestu tysięcy mieszkańców, a Cieplice były właściwie całkiem małym miasteczkiem, liczącym zaledwie sześć tysięcy mieszkańców. Mieszkali tu właściciele pensjonatów, emeryci. Przemyśl, czwarty co do wielkości po Lwowie, Krakowie, Stanisławowie, Wraz z garnizonem liczył około osiemdziesięciu tysięcy mieszkańców, znacznie większy. Ludność była głównie polsko-żydowska, polska i żydowska, szczególnie w centrum miasta. Ukraińców było wówczas zwanych Rusinami, było mniej w mieście, raczej okolice, wsie były zamieszkane przez nich. Było kilka gimnazjów, szkoły podstawowe zwane ludowymi, ale szkół wyższych nie było. Szkoły wyższe, filie szkół wyższych zaczęły powstawać na przykład w Jeleniej Górze dopiero w latach sześćdziesiątych. W Przemyślu natomiast istniały jeszcze w czasach zaborowych bardzo dobrze rozwinięte placówki życia kulturalnego, teatralnego, muzycznego, czytelnictwa. No, w mniejszym stopniu organizacyjnie, nie wiem jak to dokładnie, nie mogę powiedzieć jak to było, życia plastycznego. Nie pamiętam na przykład wystaw i wernisaży, które w Jeleniej Górze odbywały się teraz bardzo często. Na przykład dzisiaj jest wernisaż małych form tkackich. No, oczywiście, jeżeli chodzi o Przemyśl, trzeba wymienić teatr amatorski, znakomity, sławny Fredreum, założony jeszcze pod zaborem austriackim w tysiąc osiemset sześćdziesiątym dziewiątym, legitymujący się znakomitymi inscenizacjami. Była szkoła muzyczna Wandy Cyrbesowej, żony kompozytora, nieżyjącego już wówczas, która miała uprawnienia, znaczy nie Wanda Cyrbesowa, tylko szkoła miała uprawnienia konserwatorium. Ale chociaż nie było orkiestry symfonicznej właśnie jak w Jeleniej Górze, odbywały się koncerty gościnne, występy wirtuozów, nawet z Hiszpanii. Pamiętam taki koncert jeden, w którym był występ znakomitego skrzypka Olivareza z Hiszpanii, grającego na Stradivariusie. Towarzystwo muzyczne działało od tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego roku. Byli plastycy, malarze, rzeźbiarze. Był taki malarz, imienia nie pamiętam, na nazwisko Wilk, którego jego byłem, byłem, bywałem w jego pracowni. A wśród malarzy był także mój nauczyciel, Adolf Bienenstock. Nazwisk malarzy jakieś dwie dziesiątki, a wśród nich Maria Artwińska, Otto Axer, słynny Juliusz Studnicki, Stanisław Jakubowski. Tradycję nauki kultywowało Towarzystwo Przyjaciół Nauk założone w dziewięćset dziewiątym. Istniała też w Przemyślu swojego rodzaju osobliwość, Muzeum Historyczno-Przyrodnicze Braci Osińskich. A co z literaturą?
Otóż świetna tradycja sięgająca renesansu i Stanisław Orzechowski, żyjący w tysiąc pięćset trzynaście do tysiąc pięćset sześćdziesiąt sześć, którego dworek w pobliżu katedry zachował się do dziś. Poza tym Aleksander Fredro, który mieszkał w, w, Beń, w Beńkowej Wiszni, która leżała na ziemi przemyskiej. Sam wielki komediopisarz, który mieszkał we Lwowie na Choroszczyzny, tam miał dworek swój, w Przemyślu bywał. Z podróży do Przemyśla, w podróży do Przemyśla powstała jedna z jego komedii, o ile pamiętam. I Stefan Grabiński, żyjący w latach tysiąc osiemset osiemdziesiąt siedem do tysiąc dziewięćset trzydzieści sześć, zmarły na gruźlicę, polski Edgar Allan Poe, Poe, właściwie dokładnie Poe, którego znałem jako dziecko, w jego domu bywałem, przyjaźnił się z moim ojcem i wszystkie jego, jego książki, dramaty, był też dramatopisarzem, trafiały z dedykacjami do nas i stanowiły, były, można powiedzieć, wzorem moich wczesnych prób. Tak więc do wybuchu wojny, drugiej wojny światowej, no, tak to się przedstawiało. Ja byłem właściwie na uboczu, to były lata szkolne, szkoła podstawowa, gimnazjum. Ale ponieważ obracałem się, żyłem, wychowywałem się w środowisku inteligenckim, więc to, co było bardziej znaczącego, nie mogło ujść mojej, mojej uwadze, nie mogłem o tym nie wiedzieć. W każdym razie, jedno, jeżeli już porównujemy tutaj Jelenią Górę, Jelenią Górę i Przemyśl, zresztą no, co do wielkości, to mniej więcej zrówna-, równające się sobie, nawet jeżeli chodzi o urok, Przemyśl jest naprawdę jednym z najpiękniejszych, jednym z wyjątkowo pięknych miast. No ale Jeleniej Górze nie brakuje urody. To takiego w ciągu krótkich paru lat, takiego tak intensywnego życia literackiego jak w Jeleniej Górze nie było. To było zjawisko w skali polskiej, ale to wynikało, to wynikało po prostu z okoliczności. Po wojnie, no, trzeba powiedzieć, że ten, ta część Dolnego Śląska właściwie nie była zniszczona przez wojnę i to odegrało tutaj dużą rolę. Tak więc Mówiąc o początkach życia kulturalnego w Jeleniej Górze, no, swojego chciałem to rzucić na jakieś tło. A pod, pod Karkonoszami zjawiłem się jako lekarz. To była moja oficjalna urzędowa wizytówka, zawód mój. I wszystko inne było w sferze prywatności całkowitej. Wiersze, próby dramaturgiczne, przekłady Artura Rimbaud, Michała Anioła, drobniejszych utworów, przetłumaczona książka z niemieckiego. Wprawdzie debiutowałem w prasie mniej więcej w roku dziewięćset trzydziestym, ale moja twórczość oczywiście jak na razie nikogo nie grzała, nie ziębiła. I ten stan trwa do dziś, jak trzeba powiedzieć, jest chroniczny. Zresztą się nie skarżę. To jest tylko tak powiedziane nawiasem, en passant. Otóż, kiedy znalazłem się w Jeleniej Górze we wrześniu czterdziestego piątego, koniec sierpnia, koniec sierpnia, we wrześniu już była premiera Zemsty Fredry. To była właśnie prapremiera Zemsty Fredry. No to prawdziwy ewenement. Wydarzenie, trzeba powiedzieć, historyczne, w dużym znaczeniu kulturalnym, świadczącym o, o prężności naszej kultury i ludzi kultury. Wyda- wydarzenie historyczne. Wybiegając trochę naprzód, dziewiątego października czterdziestego siódmego był ewenement innego rodzaju, ale nie mniejszy. Otóż Ludwik Solski wystąpił gościnnie w Grubych Rybach Bałuckiego. Na chwilę otworzę, ja myślę, że jednak otworzę te drzwi, trochę więcej, trochę więcej tej powietrza. Tak więc Ludwik Solski. To jest, to było rzeczywiście też wielkie wydarzenie. Ale jakie miary tutaj należy stosować, miary upowszechnienia sztuki, kultury i sztuki, trudno powiedzieć. Otóż równocześnie trzeba powiedzieć, tu premiera w teatrze, ale równocześnie w Jeleniej Górze i na terenie całego, można powiedzieć, kraju, bo nie byliśmy pod tym względem jakimś wyjątkiem. Tutaj Jelenia Góra. Narastała coraz bardziej epidemia chorób wenerycznych, o świerzbie i wszawicy i chorobach, chorobach ropnych skóry, oczywiście nie wspominając. Były to lata wędrówki ludów na niespotykaną dotychczas skalę.
Niezniszczona Jelenia Góra pękała w szwach. No, było chyba trzy razy tyle mieszkańców, co na początku. Tak przypuszczam, a przynajmniej przetaczało się, przetaczały się fale całe. Pękała w szwach, ale te szwy były jeszcze na tyle mocne, że się jeszcze nic nie waliło. To dopiero później miało być jako efekt znakomitej gospodarki, w cudzysłowie, i znakomitego systemu połączonych ze sobą na całe dziesięciolecia, co dzisiaj odczuwamy.
Jamendo dot com. Jamendo dot com.